Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym webinarium. Ja nazywam się Michał Stajniak i mam oczywiście przyjemność prowadzić dla Państwa dzisiejszy, dzisiejsze wydarzenie. Na początku oczywiście jak zwykle prosiłbym o tutaj zwrócenie uwagi na disclaimer i powoli możemy zaczynać. Jeżeli chodzi o rynki, no to jakby nie da się ukryć, że obserwujemy naprawdę bardzo mocnego dolara, który znajduje się na najwyższych poziomach od pięciu miesięcy, jeżeli popatrzymy sobie na indeks. Natomiast jeżeli popatrzymy na euro-dolara, no to tu testujemy okolice poziomu jeden zero siedem. Na początku oczywiście wczoraj mieliśmy Europejski Bank Centralny, który zdecydował się utrzymać stopy procentowe, ale z drugiej strony mieliśmy też nieco słabsze dane P P I, które no jednak troszkę mnie zastanowiły, bo biorąc pod uwagę wzrost cen ropy naftowej, wydawało mi się, że ten P P I będzie wyższy, ale ostatecznie jednak euro-dolar nurkuje nam właśnie w te okolice poziomu jeden zero siedem i coraz więcej jakby czynników wskazuje na to, że dolar może jeszcze zyskiwać w najbliższym czasie, przynajmniej właśnie do tego momentu, kiedy będziemy mieli potencjalną obniżkę ze strony Europejskiego Banku Centralnego. Ale pomimo tego, że mamy właśnie bardzo mocne złoto, to jednak, przepraszam, bardzo mocnego dolara, to jednak obserwujemy bardzo wyraźne wzrosty na rynku metali szlachetnych. No i oczywiście złoto sięga nam nowych historycznych szczytów, bardzo blisko dwóch tysięcy czterystu dolarów za jedną uncję. Natomiast jeżeli popatrzymy sobie na srebro, no to też ona się coraz bardziej zbliża do tego poziomu trzydziestu dolarów za jedną uncję. Oprócz tego, że właśnie dzisiaj, em, dzisiaj mamy taką sesję dosyć dolarową, ale jeżeli popatrzymy sobie na kalendarz makroekonomiczny, to w zasadzie nie ma tu zbyt ważnych odczytów, ale z drugiej strony mamy rozpoczęcie sezonu wyników na Wall Street, więc to oczywiście może wywołać dosyć spore zmiany, jeżeli chodzi o e, giełdowe indeksy. Natomiast też warto zwrócić uwagę na wczorajszą sesję, e, bo mieliśmy dosyć mocną pompkę, jeżeli chodzi o spółki technologiczne, między innymi na Apple, który przedstawił nowe chipy e, powiązane ze sztuczną inteligencją. Natomiast jeżeli chodzi o rynek walutowy, to również warto zwrócić uwagę na parę U S D J P Y. Ona cały czas pozostaje wysoko, natomiast, natomiast no, spekuluje się cały czas natomiast na temat interwencji walutowej. E, więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o takie omówienie tego, co miało miejsce dzisiaj w kalendarzu. Tak jak już mówiłem, nie ma zbyt wielu ważnych rzeczy. Mamy inflację z Hiszpanii. E, tutaj mi się błąd ortograficzny, e, przestawienie zrobiło. Mamy też, mamy też indeks, mamy też indeks zaufania konsumentów z, ze Stanów Zjednoczonych oraz wypowiedzi bankierów centralnych ze Stanów Zjednoczonych. Więc myślę, że możemy sobie pójść dalej. Chciałbym tutaj Państwu kilka rzeczy pokazać jeszcze przed przejściem do platformy. No to mamy na początku ceny srebra z E T F-ami na srebro, więc widać, że ostatnio mamy taki dosyć wyraźny wzrost kupowania srebra przez E T F-y. Oczywiście nie jest to ta skala, którą obserwowaliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy no to srebro zyskało ponad, ponad sto procent, ale jednak trzeba zwrócić uwagę, że no jednak jest to jakiś, jakaś część popytu dosyć ważna i która pogłębi tak naprawdę to, co dzieje się w tym momencie w bilansie srebra. Natomiast no, ostatnia sesja no, troszkę, troszkę spadek. Niemniej też warto obserwować to, jak się będą zachowywały E T F-y na złoto, choć w dalszym ciągu obserwujemy tu wyprzedaż. Natomiast jeżeli chodzi o srebro w takim ujęciu powiedzmy historycznym i jak zachowuje się względem, względem średnich, no to widzimy, że tu pojawia się taki sygnał e, lekkiego wykupienia, jeżeli popatrzymy sobie na średnie z ostatnich stu dni oraz na średnią jednoroczną, no to widać, że mamy tu czterokrotne odchylenie, ponad czterokrotne odchylenia od średniej, od, od średniej właśnie jednorocznej, więc to może nam gdzieś tam generować jakiś taki sygnał możliwego wykupienia. Z drugiej strony, no, jeżeli popatrzymy sobie na odchylanie od średniej pięciorocznej, no to tu w zasadzie trudno powiedzieć, żeby były jakieś takie punkty zwrotne. Natomiast no, od pięcioletniej średniej srebro nie jest też jakoś bardzo, bardzo mm, oddalone. Natomiast jeżeli chodzi o złoto, no to widzimy e, bardzo bliskie poziomy dwa tysiące czterysta dolarów za jedną uncję. E, natomiast, e, natomiast jeżeli popatrzymy sobie na zachowania E T F-ów, no to w dalszym ciągu tutaj mamy wyprzedaż. I jeżeli popatrzymy sobie na złoto w ujęciu tego, jak zachowują się średnie, no to też powoli, powoli generuje się nam taki sygnał wykupienia względem jednorocznej średniej, ale jednocześnie jeżeli popatrzymy sobie na średnią pięcioletnią, no to tu jeszcze troszkę nam do tego czterokrotnego odchylenia od średniej brakuje. No i oczywiście jeżeli popatrzymy sobie powiedzmy na lata siedemdziesiąte czy osiemdziesiąte, no to też te wzrosty bywały silniejsze, więc jeszcze w przypadku złota myślę, że do tych dwóch tysięcy czterystu dwóch tysięcy czterystu pięćdziesięciu jest szansa dojść bez jakiejś większej korekty, a potem oczywiście zobaczymy, co dalej. No z pewnością, jeżeli zobaczylibyśmy odbicie w przypadku E T F-ów, to to bardzo mogło, mocno wzmogłoby ten ruch wzrostowy na rynku złota. Natomiast teraz chciałem też Państwu pokazać to, co dzieje się w przypadku w przypadku właśnie Europejskiego Banku Centralnego i rentowności obligacji dla Niemiec oraz Stanów Zjednoczonych, więc widzimy prawdopodobieństwo cięcia w, prawdopodobieństwo cięcia w czerwcu ze strony Europejskiego Banku Centralnego jest już wyceniane na dziewięćdziesiąt procent, więc no, można powiedzieć, że rynek ma niemal pewność tego, że te stopy procentowe zostaną ścięte. Druga rzecz to spread rentowności, który no jednak spadł nam bardzo, bardzo mocno w ostatnim czasie dla euro-dolara. Tutaj akurat ten wykres jest z wczoraj, więc, więc tu oczywiście ta para euro-dolar znajduje się nieco niżej. Natomiast no generalnie, jeżeli popatrzymy sobie, gdzie spread ostatnio na takich poziomach się znajdował, no to oczywiście euro-dolar był bliżej poziomu jeden zero sześć, jeden zero pięć, więc to pokazuje, że teoretycznie jest tu potencjał do tego, żeby, żeby właśnie euro-dolar nam jeszcze zaliczył spadki. No i co ważniejsze, jakby ten spadek spreadu jest związany z trendem wzrostowym zarówno na rentownościach amerykańskich, jak i niemieckich, podobnie jak to było w zeszłym, w zeszłym roku. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o omówienie tych najważniejszych kwestii w tym momencie, więc przechodzimy sobie już do naszej platformy i tutaj w przypadku, w przypadku dzisiejszego kalendarza, no to jesteśmy już po publikacji bardzo dobrych danych z Wielkiej Brytanii, jeżeli chodzi o produkcję przemysłową. Natomiast no też spekuluje się na temat tego, że Bank Anglii może ściąć stopy procentowe w czerwcu. No, Na, na początku mówiono o Banku Kanady, teraz po tej decyzji w tym tygodniu no nie jest już takie pewne, natomiast Europejski Bank Centralny no z pewnością jest tym bankiem, który może się na taki ruch zdecydować. Być może Bank Anglii, jeżeli kolejne dane inflacyjne ponownie zaskoczą w dół, no to również ten Bank Anglii wyjdzie nam naprzód, jeżeli chodzi o potencjalne potencjalne obniżki stóp procentowych. Natomiast jeżeli chodzi o dzisiaj, mamy inflację, więc będziemy na to zwracać szczególną uwagę, czy przypadkiem tutaj nie ma jakiejś drugiej fali inflacyjnej w tych nieco mniejszych gospodarkach, ale równie ważnych dla całej strefy euro, bo oczywiście w Niemczech ta inflacja pozostaje bardzo blisko celu, no ale z drugiej strony przy, w przypadku Prawda, Hiszpanii mamy tutaj gdzieś jakieś, jakąś rosnącą presję wzrostową. No tu jeżeli chodzi o Hiszpanię, no to wzrost cen surowców energetycznych bardzo szybko ma wpływ na to, co dzieje się z inflacją, więc oczywiście ostatnio mieliśmy wzrost cen ropy naftowej, ale też odbijają nam ceny gazu w Europie. Nie są to bardzo duże wzrosty, ale jednak te wzrosty są widoczne. Jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz, to dane dotyczące cen eksportu i importu w Stanach Zjednoczonych, więc to oczywiście, jeżeli tu mielibyśmy jakiś przyrost tych cen importowych znacznie wyższy, no to to i dodatkowo nas oddala od momentu obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Natomiast, natomiast jeżeli chodzi o dalsze publikacje, no to oczywiście tutaj mamy również indeks z Uniwersytetu z Michigan i tu oczekuje się niewielkiego, niewielkiego spadku. I teraz myślę, że możemy przejść dalej, tylko sprawdzę, czy jakieś pytania się od Państwa nie pojawiły, więc, więc tu oczywiście jak najbardziej zaraz sobie omówimy te najważniejsze rynki, więc zaczynamy sobie od, zaczynamy sobie od euro-dolara. No i tutaj jeżeli chodzi o euro-dolara, no to jakby cały czas obserwujemy te okolice poziomu jeden zero siedem. W zasadzie w ostatnich minutach to wsparcie zostało przełamane, więc zakończenie dzisiejszej świecy będzie tak naprawdę kluczowe, ponieważ jeżeli zakończymy tą świecą, świecę podobnie jak wczoraj, no to będzie tutaj wyraźny taki sygnał popytowy i potencjał do takiej formacji podwójnego dołka, więc technicznie tutaj cały czas jest szansa na jakieś ożywienie i dojście w okolice poziomu jeden zero osiem. Natomiast jeżeli chodzi o taką stref-, strefę fundamentalną, to raczej widziałbym potencjał do zejścia na niższe poziomy. No i oczywiście również technicznie, jeżeli właśnie dojdzie do przełamania dzisiaj tej strefy, no to widziałbym w przyszłym tygodniu próbę dojścia do poziomu jeden zero sześć. Z perspektywy tygodniowej bardzo silna stref-, bardzo silna świeca spadkowa. No i oczywiście widać, że takie ożywienia, e, właśnie na tygodniówkach, no to miały miejsce, kiedy ta ten cień świecy był naprawdę bardzo, bardzo mocny. No, trudno oczekiwać, żeby przynajmniej na ten moment ta, ten cień świecy, prawda, był przynajmniej na te czterdzieści pięćdziesiąt pipsów, ale jeżeli to się zmieni, no to oczywiście ta perspektywa na przyszły tydzień może nam się inaczej rysować, więc jeżeli dzisiaj wyjdziemy powyżej poziomu jeden zero siedem, mniej więcej w te, w te okolice siedemdziesiąt cztery tysięczne, no to wtedy ta perspektywa na przyszły tydzień może nam się wyrysować do ponownego przetestowania poziomu jeden zero osiem. Teraz przejdziemy sobie do U S D J P Y. Tutaj cały czas bardzo wysoko zbliżamy się do poziomu sto pięćdziesiąt trzy i pół, tak jak Państwu wczoraj mówiłem. Najprawdopodobniej ten poziom zostanie osiągnięty, aczkolwiek no widać, że ta dynamika tych ruchów od wczoraj no nie wygląda jakoś bardzo spektakularnie, więc myślę, że dzisiaj albo w poniedziałek prawdopodobnie koło tego poziomu się zakręcimy. No i widać, że yy, prawda, tutaj kiedy przebijaliśmy te kolejne bardzo ważne poziomy techniczne, no to jednak następowała taka konsolidacja, więc też uważam, że tutaj po ewentualnym przebiciu sto pięćdziesiąt trzy i pół najprawdopodobniej pojawi nam się taka konsolidacja i oczywiście z tej konsolidacji będzie próba wybicia w górę w okolice sto pięćdziesiąt pięć. Natomiast jeżeli pojawią się jakieś takie negatywne informacje dla dolara, czy jakieś próby kupowania jena na przykład ze względu na czynniki geopolityczne, no to oczywiście wybicie z takiej konsolidacji w okolicach sto pięćdziesiąt trzy i pół mogłoby nas sprowadzić w okolice sto pięćdziesiąt dwa, sto pięćdziesiąt dwa i pół. Teraz przejdziemy sobie do pary euro G B P, bo tu oczywiście mieliśmy publikację dzisiaj danych zarówno z Wielkiej Brytanii, jak i z Niemiec, więc sezonowo okazuje się, że gdzieś tutaj są takie perspektywy do jakiegoś ożywienia. Natomiast moim zdaniem, nawet jeżeli rośnie nam perspektywa do obniżki stóp procentowych w Wielkiej Brytanii, to jednak zdecydowanie silniejsze powinny być te perspektywy związane z obniżką stóp procentowych w strefie euro. No i również jakby gospodarka Wielkiej Brytanii nie wyglądała zbyt dobrze, ale coś tam się zaczyna poprawiać, więc jeżeli będą też rosły te perspektywy związane z obniżką stóp procentowych w Wielkiej Brytanii, to być może te dane w Wielkiej Brytanii będą się poprawiać jeszcze mocniej, więc tu widziałbym potencjał do tego, żeby próbować przynajmniej zejść o te kilkadziesiąt pipsów w dół i spróbować jeszcze raz przetestować te lokalne dołki, a nie wykluczone, że również wybijemy się z tej strefy, bo przecież niedawno jeszcze znajdowaliśmy się poniżej tej strefy, bo to było w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, więc to, że tutaj mamy tą bardzo silną strefę popytową w okolicach poziomu osiemdziesięciu pięciu setnych od, prawda, lipca zeszłego roku, to wcale nie oznacza, że nie możemy się tutaj wybić właśnie ze względu na te czynniki fundamentalne, które nam się w tym momencie wyrysowują. U S D P L N tu da, w dalszym ciągu uważam, że będzie presja do tego, żeby powrócić do poziomu czterech złotych. Wydaje mi się, że też będzie szansa do tego, żeby się wybić tutaj do tych ostatnich lokalnych szczytów z początku tego roku. No nawet oczywiście Ze względu na tą siłę polskiego złotego generalnie, bo jeżeli popatrzymy sobie na euro P L N, no to tu ten euro P L N jest cały czas bardzo nisko i najprawdopodobniej zostanie. Natomiast ze względu na siłę dolara myślę, że jest tutaj presja na to, żeby się w tych okolicach cztery cztery zero trzy jednak w najbliższym czasie znaleźć. I teraz przechodzimy sobie do indeksów w U S A. Mamy jednak przebicie tej spadkowej linii trendu, czyli jednak nie dobiliśmy, tak jak sobie tutaj wczoraj spekulowaliśmy, do dolnego ograniczenia tej największej korekty w trendzie. Przebijamy się przez tą spadkową linię, więc oczywiście dzisiaj, jeżeli te wyniki w Stanach Zjednoczonych wypadną pozytywnie, no to myślę, że będzie tutaj potencjał do tego, żeby jeszcze do tych piętnastu, osiemnastu tysięcy sześciuset punktów dojść. No i oczywiście ta mm, strefa tutaj w okolicach osiemnastu tysięcy czterystu punktów będzie w tym momencie stanowiła nam wsparcie, więc ewentualnie jakieś cofnięcie nie powinno być jakieś bardzo, bardzo głębokie. Myślę, że tu na osiemnaście tysięcy czterysta będą możliwe jakieś potencjalne próby ożywienia, jeżeli do takich spadków by doszło. Teraz S and P pięćset, tu oczywiście na S and P pięćset też wybicie w górę i w tym momencie najprawdopodobniej, przepraszam, tutaj U S <laughs> sobie pomyliłem instrumenty. Na S and P pięćset mamy oczywiście tutaj bardzo ładną reakcję, jeżeli chodzi o tą największą korektę w trendzie. Oczywiście jeżeli popatrzymy sobie na T-Note'y, no to nie ma tu jakiegoś bardzo wyraźnego sygnału prowzrostowego, aczkolwiek no, jeżeli chodzi o ten ruch w tym momencie, odbicie od tego dolnego ograniczenia, tutaj również możemy sobie spróbować wyznaczyć taką linię trendu spadkowego, no to najprawdopodobniej ta linia powinna być przebita w najbliższym czasie i oczekiwałbym tutaj dojścia do pięciu tysięcy dwustu siedemdziesięciu pięciu punktów w najbliższym czasie. <coughs> Przepraszam bardzo. Niemiecki DAX. Tutaj jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, to w takim krótkim terminie możemy sobie spróbować wyznaczyć taki spadkowy kanał trendowy, więc będziemy obserwować to, czy uda nam się przebić powyżej tego kanału. Jeżeli nam się nie uda przebić oczywiście poniżej tego kanału, no to wtedy będzie potencjał do tego, żeby spróbować jeszcze raz zejść tutaj w okolice osiemnastu tysięcy punktów. Natomiast no oczywiście z perspektywy tego, że będzie presja na to, żeby ponownie, żeby te stopy procentowe w, w strefie euro jednak zostały obniżone, no to będzie tutaj potencjał do tego, żeby ta największa korekta w tym trendzie została utrzymana i przynajmniej z dojściem do osiemnastu tysięcy pięciuset, osiemnastu tysięcy sześciuset punktów. I teraz jeszcze WIG dwadzieścia, WIG dwadzieścia, WIG dwadzieścia No dosyć mocno, dosyć mocno stracił w tym tygodniu tych początkowych wzrostów. Teraz otwiera się takimi lekkimi spadkami, natomiast myślę, że to wsparcie w okolicach dwa tysiące czterystu sześćdziesięciu punktów przy zniesieniu siedemdziesiąt osiem i sześć dziesiątych, czy tutaj jakbyśmy sobie inaczej tą um, wyrysowali to FIBO, to tutaj mielibyśmy dwadzieścia trzy i sześć, no to to wsparcie powinno być utrzymane. I teraz przechodzimy sobie do surowców. Na początku złoto, oczywiście nowe szczyty, e, więc tu najprawdopodobniej za moment osiągniemy, e, prawda, dwa tysiące czterysta dolarów. Natomiast warto zwrócić uwagę, że tu pod względem sezonowości gdzieś mamy taką konsolidację, więc nie można wykluczyć, że właśnie w tym najbliższym czasie, em, przy dwa tysiące czterysta, dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt, e, pojawi nam się taka, mm, taka konsolidacja, właśnie taki marazm na rynku złota, na co w tym momencie wskazuje nam, e, sezonowość. I, e, ropa naftowa, e, ropa zalicza nam takie, takie niewielkie cofnięcie w tym momencie, em, cały czas powyżej osiemdziesięciu pięciu dolarów za jedną uncję, więc oczywiście tu jest bardzo ryzykowna sytuacja w postaci tego, co może stać się w najbliższym weekendzie, bo oczywiście Stany Zjednoczone ostrzegały przed tym, co może stać się, jeżeli chodzi o, em, o, mm, sytuację pomiędzy Izraelem oraz Iranem, więc oczywiście tu, e, na to trzeba e, zwrócić, e, zwrócić uwagę, więc, e, oczywiście nie szukałbym teraz na siłę jakiegoś, e, przełamania przez te osiemdziesiąt pięć dolarów za jedną baryłkę i próby dojścia do tej spadkowej, do tej wzrostowej linii trendu, bo oczywiście po weekendzie nie jest wykluczone, że nam się tutaj ta cena otworzy jakąś luką, e, wzrostową. Natomiast no, też nie spodziewałbym się, żeby doszło w weekend do jakiejś kompletnej deeskalacji i otwarcia powiedzmy w okolicach osiemdziesięciu pięciu dolarów za, e, jedną, e, za jedną uncję. E, tutaj sobie rzucę okiem na, e, rzu-, rzucę sobie okiem na, em, rzucę sobie okiem na czat. E, sytuacja kawy. E, myślę, że możemy sobie rzucić jeszcze okiem na, na kawę. E, przy okazji może też, e, na, e, kakao, e, bo oczywiście tutaj mieliśmy rolowanie na kakao, więc myślę, że będzie tutaj taka presja na to, żeby domknąć jeszcze tą lukę i najprawdopodobniej oczekiwałbym tego, że ta pompka tutaj, która miała miejsce, to była pompka prawdopodobnie pod rolowanie. Więc tutaj może być presja na to, żeby domknąć tą lukę. No i widziałbym jakąś w końcu korektę na rynku kakao. Oczywiście W najbliższych, najbliższym tygodniu powinny pojawić się jakieś dane dotyczące przetwórstwa kakao, więc jeżeli będzie tutaj, będą jakieś takie dane negatywne, pokazujące spadek popytu, no to widziałbym dosyć, dosyć sporą korektę, aczkolwiek no jakby rynek kakao jest na tyle rozgrzany, że nie można y, praktycznie żadnego scenariusza w tym momencie wykluczyć, więc w tym momencie oczekiwałbym domknięcia luki i prawdopodobnie później jakiejś korekty przynajmniej poniżej dziewięciu tysięcy dolarów za jedną tonę. Natomiast jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o kawę, no to tu ten rynek jest bardzo rozgrzany. No trudno tutaj doszukać się jakichś takich konkretnych fundamentów, jeżeli chodzi o arabikę, bo jeżeli chodzi o arabikę, to oczekiwane są dosyć mocne zbiory cały czas w Brazylii, ale to, co się w tym momencie dzieje na arabice, jest związane z tym, co dzieje się na robuście, bo oczywiście spadek produkcji robusty może spowodować to, że będziemy mieli, będziemy mieli zwiększony popyt na arabikę, więc oczywiście jest to dosyć mocno rozgrzany rynek. Też pisze się dosyć mocno o tym, że no, spekulacyjne pozycje długie są jedne z najwyższych w historii, więc dopóki nie dojdzie tu do jakiejś redukcji tych pozycji długich, to może być kontynuowany ten ruch w górę. Jeżeli popatrzymy sobie na taką kwestię techniczną, no to najbliższy, najbliższy jakiś taki silny opór znajduje się w okolicach dwóch tysięcy czterystu, czterystu centów za funta. Jeżeli byśmy sobie FIBO wyrysowali, to dwa tysiące, przepraszam, dwieście trzydzieści sześć, więc no, będzie tutaj jakaś taka presja do tego, żeby do tego poziomu dojść. Oczywiście przed nami rolowanie, więc będziemy mieli lekko w dół, prawdopodobnie pompka pod górę, ale akurat jeżeli chodzi o kawę, to raczej bym oczekiwał tutaj jakiegoś takiego przedłużenia tego ruchu wzrostowego. Widać, żeby mieliśmy tutaj taką konsolidację, następnie wybicie, czy to z trójkąta, czy z równości tych ruchów, no to myślę, że tutaj jest potencjał jeszcze wzrostowy. Jeżeli byśmy sobie to wzięli z formacji trójkąta, no to w tym momencie no, jesteśmy gdzieś w granicach tego, tego zasięgu, tego ruchu. Natomiast jeżeli popatrzymy sobie na to, co dzieje się z realem brazylijskim, no to real za bardzo w tym momencie tego ruchu nie uzasadnia, więc no w krótkim terminie oczekiwałbym jakby kontynuacji tego ruchu wzrostowego na, na kawie, aczkolwiek no jest to rynek też mocno spekulacyjny, więc W takiej perspektywie do połowy roku raczej jakąś korektę bym tutaj zauważył. No w szczególności jeżeli zaczną nam się cofać te długie pozycje na właśnie na kawie. Ja Państwu bardzo serdecznie, bardzo, bardzo, <laughs> o, przepraszam Państwa, nie, nie wrzuciłem, nie wrzuciłem prezentacji, tak? Nie wrzuciłem prezentacji, tylko, tylko właśnie cały czas, cały czas mówiłem, więc jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o jeżeli chodzi właśnie o wykres, no to tutaj właśnie do tych dwóch tysięcy dwustu trzydziestu sześciu myślę, że kawa może dojść. Ja Państwu bardzo serdecznie za dzisiaj dziękuję i oczywiście zapraszam w poniedziałek na webinarium Przemka Kwietnia o siódmej pięćdziesiąt. Dziękuję jeszcze raz oraz do zobaczenia.